Pójdziemy w tle karpia ubija. <laughs> Kurwa, znajdę to czy nie? <laughs> Ja pierdolę. Ostatnio mi to wyskoczyło na TikToku, kurwa. Co to jest w ogóle? Tak się zdziwiłem. Patrzcie to. Tylko chyba to nie jest po polsku. No. Nie, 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 nie to co Xayoo. Nie, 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 coś innego. Czekaj, to jest to? No muszę to znaleźć. Ja pierdzielę. No nie, nie znajdę. Może na tym TikToku właśnie to będzie gdzieś. Dobra, oby dzisiaj było na TikToku. Coś tam z rybą. Albo nie, wiem jak to znajdę. O, jest! Kurwa. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest jakaś tam, nie wiem, kurwa, druga, trzecia w nocy, ja tam już tak usypiam, coś oglądam przed snem i takie gówno wyskoczyło mi.
How's it going?
Jak leci?
You didn't get sick?
Nie jesteś chory?
Nah.
Nie.
How much you weigh?
Ile ważysz?
8 pounds.
4 kilo.
4 kilo.
Lost a lot of weight.
Dużo schudłeś.
Swimming.
Dzięki pływaniu.
Best exercise.
Pracują wszystkie grupy mięśni.
Works every muscle group.
Pływaniu.
Pływaniu.
The fuck out of here. You never exercised once in your life.
Spadaj, nigdy w życiu nie ćwiczyłeś.
Anyway, $4 a pound.
4 dolce za kilogram. 4 dolce za kilogram.
4 dolce za kilogram.
You know I've been working with the government, right, Tony?
Wiesz, że pracowałem dla rządu? 4 dolce.
Kurwa. Nie wiem. <laughs> Czemu ta ryba nagle mówi, że dla rządu pracowała? <laughs> Kurwa. Czemu ona w ogóle gada?